W środę dziewiątego lutego w sali sesyjnej Starostwa Powiatowego w Dębicy odbędą się konsultacje społeczne dotyczące Programu Strategicznego Transportu Województwa Podkarpackiego. W konsultacjach wezmą udział między innymi marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl oraz przewodniczący Komisji Gospodarki Sejmiku Województwa Podkarpackiego Stefan Bieszczad.
Mamy przygotowany projekt takiego planu transportu województwa do roku dwa tysiące trzydziestego, który będzie uzgadniany z Komisją Europejską. On oczywiście obejmuje rozwiązania komunikacyjne we wszystkich rodzajach transportu na terenie naszego województwa i stąd ten projekt, który blisko trzysta stron posiada, podlega w tej chwili konsultacji społecznej.
W projekcie została uwzględniona między innymi budowa zjazdu z autostrady w okolicy Pilzna.
Zjazd z autostrady, kolejny zresztą, pomiędzy Tarnowem a Dębicą jest jak gdyby koniecznością i on mieści się w przygotowanym projekcie i oczywiście trzeba tylko jedynie go wzmocnić swoim głosem jako element konieczny, który w jednym sen-, w jakimś sensie obciąży nasz tutaj ruch w mieście Dębica, ale z kolei wszystkim mieszkańcom powiatu i pozostałej części województwa pomoże w szybszym i bezpieczniejszym dotarciu do domu. Mam na myśli Jasło, Krosno, aż po Sanok, Bieszczady.
Dokument dotyczący transportu opracowany przez fachowców w porozumieniu z przewoźnikami w całej Polsce będzie obowiązywał przez najbliższe dziesięć lat. W konsultacjach można wziąć udział osobiście lub online i wyrazić swoją opinię o planowanych w regionie inwestycjach.